Mili? Zoom? Cip, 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 kwa, nasza piosenka wspaniała. Cip, cip, cip i bum, oto piosenka ta. Kasz, kasz, Zoom i Mili, w jajkach siedzą swych. Kasz, kasz, Zoom i Mili, bum, bum, bili, bili, bim. Kasz, kasz, Zoom i Mili, tacy śmieszni są. Kasz, kasz, Zoom i Mili, bum, bum, bili, bili, bom.
Kaszka Zoom i Mili i pan Szczypacz też.
Kasz, kasz, Zoom i Mili,
Tra la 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 la.
razem z nami śpiewaj, więc piosenkę tą, którą każdy dobrze zna, bo to piosenka ta. Cip, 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 kwa, nasza piosenka wspaniała. Cip, cip, cip i bum, oto piosenka ta.
Świrki!
Param pam pam, param pam pam, param pam parararam pam pam, param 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 pam pam.
A co to takiego? Ojej, Mili Zoom, Mili Zoom, Mili Zoom!
Tadam, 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 tada, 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 tada.
Mili, Mili, Mili!
O co chodzi, Kasz?
Mili! Mili, tam jest jakieś przerażające zwierzę.
Jakie przerażające zwierzę?
Takie bardzo włochate zwierzę, które chciało mnie zjeść.
Ale gdzie?
O tam, w norce pana Szczypacza.
Pokaż mi.
Nie chcę, boję się.
Kasz, naprawdę nie masz się czego bać. Jestem tu z tobą, chodźmy.
No dobrze, chodźmy.
No więc skąd wyszło to zwierzę?
Stąd! Z tej norki! I wiesz co jeszcze? Ono śpiewa! Uwaga! Potwór wychodzi!
Ojej!
Ojej!
O, zoom, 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 zoom.
Ojej! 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 Jej, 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 jej! Ojej, jej, jej! O! Zoom, zoom! Zoom, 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 zoom!
Co się stało? Co się stało?
Tam jest potwór, wielki potwór. Chciał zjeść Kaszkasza.
Mili też chciał zjeść.
Ach, no właśnie, ale mu nie pozwoliłam. Na dodatek potwór śpiewał padam, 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 pam i pewnie pożrał pana Szczypacza. Jest tam, w jego norce.
Co? Jesteście pewni?
Tak!
Tak!
Pokażcie mi go.
Jest tam, jest tam, jest tam!
Nic się nie bójcie. Jestem z wami. Nie pozwolę, żeby pożarł was potwór. Obiecam.
Więc gdzie jest ten potwór?
To właśnie jest potwór.
Tam, jest tam!
Param, pam, pam, param, pam, pam.
Uważaj na siebie! Ojej!
Ratunku!
Uważaj!
Co? Co tam jest?
Potwór coś do mnie powiedział.
Hej, hej, co się tu dzieje? Co się tu dzieje?
Panie Szczypaczu, uważaj! W twojej norce jest straszny potwór! Naprawdę!
Serio?
Tak.
W tej norce?
Przysięgam, panie Szczypacz. Wielki włochaty potwór.
Naprawdę? Wielkie nieba, odsuńcie się, zajmę się nim.
Ratunku!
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 Potwór!
Potwór!
Ale gdzie on jest? Gdzie jest? Gdzie?
W twojej ręce!
To właśnie jest potwór!
W ręce? Jak to? To... <laughs> To nie jest żaden potwór. To szczotka do czyszczenia norek. Czyszczę właśnie wszystkie norki. Ale z was dowcipnisie.
O!
<laughs> Jakie to śmieszne! Myśleliśmy, że to wielki włochaty potwór, który chce cię zjeść.
No dobrze, następnym razem dam wam znać wcześniej, zanim zacznę porządki.
Przecież mówiłem wam, że nie ma się czego bać.
Param pam pam, param pam.
Ojej!
Hej, tylko żartowałem.
Mili? Zoom?
Cip, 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 kwa, nasza piosenka wspaniała. Cip, cip, cip i bum, oto piosenka ta. Kashkash, Zum i Mili, w jajkach siedzą swych. Kashkash, Zum i Mili, bum, bum, bili, bili, bim. Kashkash, Zum i Mili, tacy śmieszni są. Kashkash, Zum i Mili, bum, bum, bili, bili, bom.